It is known that the world fell, and that most people in it died. The dead will not suffer the hardships of the terrible world which remains. Those born into this hell have no remembrance of anything else. Those who survived, those are the truly broken, for they know what was before.
Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Mad Max. Jest to tytuł, na który czekałem naprawdę długo, a z racji bycia fanem oryginalnych filmów jest to również tytuł, wobec którego mam sporo oczekiwania, więc żeby za długo nie przeciągać, mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu. Będę wdzięczny, jeżeli po tym pierwszym odcinku podzielicie się swoimi wrażeniami poniżej i napiszecie, czy są pozytywne, czy może macie jakieś obawy wobec tej gry. Czas pokaże. Tymczasem, bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę.
Yes! Yes! Deathless! Lord Scrotus will be pleased! I'll be champion, just you witness! <laughs> You'll not take my prize! The black tar is mine! I don't see him! The prize is gone! Fan out! Fan out! No, no, no! Stick together! This is one clever fox!
He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude. He only needed the fuel. And here there was but one place to go for fuel. Gastown.
Listen, my apostles of Awful. You've hunted well. And here's the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus. We move out, my creatures.
Co ty, głupi jesteś, że tak psa bijesz? Należało mu się z tego psa, jak jasna cholera. Avalanche Studios. Mad Max. Szczerze powiedziawszy, to nie miałem pojęcia, że będziemy mieli psiego towarzysza. To takie bardzo falloutowe. Czego się bałem, to tego, że postać będzie bardziej podobna do Joela niż samego Maxa.
This setback would not stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy.
Ale koniec końców, to własna interpretacja tego uniwersum twórców, więc czego by nie wymyślili, wierzę, że to będzie naprawdę dobry pomysł. Już robi fajne wrażenie.
O cholera. Misja fabularna. Dzikus.
Need water.
Potrzebujemy wody, okej. Ja bym chciał zobaczyć jedną rzecz. Czy... A, już, okej. Dlatego, że widziałem kursor myszy i obawiałem się troszkę, że coś się schrzaniło. Najwyraźniej od czasu do czasu zawita na moim ekranie. Znajdź wodę. Czemu nie? Psiakim pomoże, prawda? Zaszedł tutaj, więc wierzę, że... Ha. Korzystaj ze źródeł wody, żeby napełnić manierkę. Okej. Napij się wody. Okej. Aha, czyli woda przywraca nam poziom życia.
The dog has led me right so far. Gotta find it.
Całkiem zabawna ciekawostka. Gracze domagali się, żeby głosem... Ojej, ojej, okej, mały się uwięził, musimy lecieć, żeby głosem Maxa był ktokolwiek z australijskim akcentem, by był podobny do Mela Gibsona.
Chumbucket will dismantle you quite gently. What? No. Oh.
It ain't for eating.
That's you. Foul has a life inside, the other gives birth. So to blaze by godly plug ignite. Revolution about revolution, rejoice! Please, don't kill Chumbucket! Please! Hey. <laughs> Because I know you.
Why shouldn't I?
Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver.
That's right.
Then Chumbucket is your man. Eh? I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that. I came here for the parts. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I Dinky D, too, is going to need an overhaul.
Don't go stray.
No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid.
Okej. Ciekawie. Tak czy owak głos pod Maxa.
Over here. Over. Come look.
Dobrze, niech będzie. Nazwę cię Uma, dlatego że przypominasz mi Umę z Wiedźmina. Pod Mad Maxa głos podstawia Ben Foster, którego jest to debiut, więc...
Dog's bleeding out.
Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
First the car.
I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black.
Where do I find wire?
Up that path! But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes.
Dobrze, zjemy coś, tylko co?
O, tu mamy jakąś puszkę. Proszę, kocie żarcie. Psie żarcie. Dzięki D. Super. Pyszne. <laughs>
Canned food. <laughs> Sure beats eating maggot gruel.
Święte słowa. Możemy tu wejść? Chyba nie.
Oh, not good.
Nie sądzę.
Not good. Oh, dog's dinged up bad.
Cholera. No to musimy się pospieszyć. Mam nadzieję, że uda mu się tego psiaka złożyć do kupy. Ben Foster, jego debiut. Całkiem niezła gra jak na debiut aktorski. Powinszować.
What we got, dead man? Anything for me? Ammo. No wire.
O, proszę bardzo. Przyda się. Na pewno się przyda.
Cut out your peepers and cut that hole such a fucking back.
O, ktoś tu się kłóci.
Slash you open for crap. More? Bring it on!
A nie możemy po prostu sprać dupy? Au, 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 oberwałem. No dobra, nie wiem, czy on chciał się przed tym osłonić, że tak machnął tą ręką, ale to był pomysł z góry przegrany. Jego kolega natomiast jest tam na dole. Nie wiem, czy tam dotrzemy, ale nie chcę skakać, no bo nie ma spadochronu, hehe.
Mess with the best!
Tak czy owak, mam nadzieję, że nie ma przy sobie nic fajnego.
You're down now!
Wiem, że tam słyszę kogoś, kto sobie krzyczy, ale wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie przeszukać teren wokół. Na wypadek, gdyby coś tu było, ale nie ma nic. Dać kabel do łazika, czemu nie?
Another one! Fun's not over yet, boys!
Walka wręcz. Okej. Blok. W porządku, wydaje mi się, że jest bardzo podobna do tej w Batmanie w takim razie. A to dobrze, bo tamten mechanizm uwielbiam. Blok. Mam cię. Teraz ty, uwaga, blok. Nie no, coś pięknego. Uwielbiam to, dlatego że w Batmanie ten mechanizm był równie sympatyczny. Prosty, intuicyjny i bardzo przyjemny. Łatwy w obsłudze, naprawdę łatwy. Ale efektywny jak cholera. Myślałem, że mogę to podnieść, bo to jest jakaś włócznia, ale nie.
Best way to go!
A to są Warboysi, prawda? Widzę po tym, po ubraniu.
Czyli najwyraźniej tego warlorda, którego tłukliśmy na początku. Wypierdki. Dobra, co my tu mamy? Części. Złom 1, 2. Aha! Używaj informacji o miejscu. Obóz padliniarzy. Miejsca poszukiwań mogą kryć pożyteczne przedmioty, np. złom, amunicję czy żywność, a także części do projektów i strzępki historii. Aby odkryć wszystkie takie miejsca, realizuj w twierdzach projekty ekipy rozpoznawczej. Dobrze, niech będzie. Ojej, proszę mnie nie straszyć, palący się samochodzie. Okej, czyli jeszcze jeden złom musimy znaleźć, aby, że tak powiem, wyczyścić teren. Czyżby tu? Owszem. I co, i tyle? Miejsce splądrowane w 100%. Super. Cieszę się niezmiernie. Już widzę, że nie mogę kucać. No ale cóż, może to przyjdzie wraz z nauczeniem się kiedyś skradania. Choć szczerze powiedziawszy, grając Maxem, nie oczekuję, że będziemy się kompletnie skradać. Kompletnie. Dobrze. Dzięki wielkie za kabelek. I chyba wracamy.
Should be enough.
Dobra, to dostarcz Umowi kabel. Dobrze. Nazwę go Umą, tak jest łatwiej. Jego pełne imię mówiłbym z grzeczności, ale jest tak cholernie zawiłe, że wolałbym po prostu mówić na niego Uma. Tam ktoś jest. Co to jest?
No, not yet. You are not ready.
Wait.
To było bardzo niemiłe, wiesz? Bo to takie... Dostałbyś palec, a nawet dłoń, ale nie dostaniesz ani tego, ani tego. Dostaniesz figę. Nie można tak ludziom wyskakiwać i mówić, że jeszcze nie są gotowi. Kim jesteś, by oceniać, czy jestem gotowy?
Hurry, Saint! Dinky D's leaking bad!
Dobrze, już lecę. Już lecę.
Oh. Here I heard the bloody sounds of a smackdown. You're not leaking, are you? Tell me you're not leaking. Huh? Praise be! Praise be!
Chodź, piesku. Chodź, maleńki. Idziemy.
My buggy's just over here. Follow me.
Idę, idę, idź za humem do jego łazika. O, maleńki, mam nadzieję, że się trzymasz.
Come, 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 come. This way.
Będzie dobrze, nie bój nic, mały. Nie bój nic.
Easy, dog. Easy.
O, jak fajnie. Wszystko przemyślane.
Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but She can haul.
Dobra, ja bym chciał zobaczyć, czy nie ma tu nic, co mógłbym podnieść. Nie ma. Dobra, to włazimy do łazika. Okej. Och, jak przyjemnie. Przyjemnie się jedzie jak cholera.
The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
Oh, amen! Huh? May we arrive in time to save your black on black from slaughter. These barbarians love to chop.
Dobrze, poradzimy sobie. Znaczy postaramy się. Oh shit! Nic tam nie jest, to był wypadek przy pracy, który nie miał miejsca. Zapomnijmy o tym, to się nie wydarzyło. Ojej, ojej, ojej.
Yes, from that looky-look point, we may be able to spot your car.
Nic mi nie jest. Okej. Jedź do punktu obserwacyjnego, gotowe. Jestem na miejscu. C'est fini. Bonjour.
We can see the camp from up there without risk of detection.
A ja musiał przeszukać to miejsce. Wygląda pięknie. Zewnętrzne grobowce. Okej, zlikwiduj zagrożenia w tym regionie, żeby zmniejszyć liczbę patroli Skrotusa. Uwaga, wróć do Huma. Aha, czyli to jest tak jakby priorytet, tak? No dobra, to idziemy do Huma. Huma, Huma. Mówię wam, że Uma, no kurde bele.
Over here! Huh? Over! Come look!
Come look, alright.
Yeah, see, this is where the thick brow squat and cut. Butchers. Infidels. I wanna... Oh, yes, look. There. Scabrous Scrotus is their king. Yeah, he's a big boss man from the gas town, you see. Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover. And...
I'm getting my car back.
Oh, wait, wait, please, please. An idea. It's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah?
How tough, how fast?
Very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Hmm? Come, come, come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, you'll be shouting holy all day long.
Dobra, niech ci będzie. Misja fabularna ukończona. Dzikus. Mój samochód przepadł. Bojownicy Skrotusa pocięli go na złom. Potrzebują nowego wozu i to szybko, okej. W takim razie, cóż, opieramy się na Umie. Znaczy nie opieramy się na Umie. Wierzymy, że Umie się uda, bo Uma umie i będzie dobrze. Gdzie była właściwie ta cholerna baza? Czyżby tu? Owszem, dobra. Okej. Wyglądają niegroźnie, ale co mi tam.
Come, come, Saint.
I have much to show you.
Udaj się do kryjówki Umy. Niech będzie Uma. Tylko chciałbym najpierw przeszukać to miejsce, albowiem mogą tu być ukryte ciekawe rzeczy, a ciekawych rzeczy przepuścić nie wolno. Dlatego, że jeżeli je stracimy, to będzie niedobrze. A mogą nam się przydać. Mam może, nie wiem, cierpię na zbieractwo, ale kto wie, w takich grach potem może się to opłacić. Potem się okaże, że będę potrzebował tych pierdół, tego złomu i tak dalej. Będę mógł podbudowywać swój pojazd albo postać. Prawdopodobnie pojazd na życie w końcu, co ma złom do postaci, ale kto wie.
What is this place?
You are in the outer graves. Over there is the Great White.
An ancient seabed.
I'm not sure. No, but we are at the bottom. It doesn't get any lower than this.
Jesteśmy na miejscu, jak pięknie. Kryjówka Chumbucketa. Sanctum. Wysiadka. Kryjówka Chumbucketa.
When you're ready, Saint, my holy hideout awaits.
Dobrze, ja bym chciał zupełnić sobie tutaj wodę. Mogę? Mogę! Uuu, bonjour, moja droga. Na razie nie będę pił, dlatego że, tak jak mówiła gra, możemy również odrodzić sobie życie jedząc, a wierzę, że gdzieś jedzenie niedługo znajdziemy. Także na razie odpuścimy sobie to i owo. Nie ma nic do podniesienia, no to schodzimy.
Oh, my sanctum awaits.
Dobrze, już otwieramy, mój drogi przyjacielu.
Come and see, huh? Come and see, old saint. Huh? The dream, the hallucination become truth. The angel made steel. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the U-joint, blessed be, there she lies, the magnum opus. There she is.
This ain't no car. It's just a mess of parts.
No, no, no. She's knowledge from the numinous, divinely inspired. She wills herself upon this world. Look! See, here, divine meets drive shaft in a symbiosis of faith. Modded and made to measure. You want some of that old-time religion, huh? I got a classic whammy turbo high dog, huh? Hell yeah! Bulletproof and torture-tested. Ecstatically upgraded with chum bucket overdrive. Coils and springs, shocks and links too.
It's got to be 8 cylinders, nothing less.
Yes, we will get there. Yes. First, we have to get her beautiful body.
Show me where it is.
Yes! Yeah, come. No time like the present. Come on, Saint. We must go.
Właściwie to wygląda całkiem obiecująco, mimo że nie ma tak naprawdę, no, obudowy. Magnum Opus.
We will liberate her body from a place sad and strange, where the chariots of old went to die, a place I call the graveyard. Where we must go in the dead of night when the buzzard guardians are away on their wild hunt.
Magnum Opus naszego Umy, czyli jego największy dorobek artystyczny. Czemu nie? Niech będzie. Wygląda całkiem obiecująco.
We are low on fuel. Fortunately, with Gastown comes the blessings of gasoline. We should find enough fuel for us to make it to the graveyard.
Cmentarzysko nie brzmi nadzwyczaj przyjaźnie, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale okej. Dobrze, widzę, że tu bliżej mamy po lewej coś, także zahaczymy o to miejsce.
Over there, fuel cans.
Serio? Cholera, ale masz wzrok. Jak na gościa, który ma oczy przestawne, jedno u góry, drugie u dołu, to nieźle. Jeszcze przez skałę to zobaczyłeś. Skurczybyku. Pusty, no i kicha. Ty? Złom. Jeszcze jeden złom tutaj. Miejsce splądrowane w 100%. Okej. Posterunek Scrotusa, czyli nic ciekawego. Mam.
Whoever was here is long gone now, along with anything of use.
There's fuel all around. Keep your eyes peeled. Ooh, a big steel gift box. What prizes do you hold?
Dobrze, niech będzie.
She's out of gas.
Cholera, no nic, to bijemy. Mógłbym ich przejechać, ale w sumie co tam. Lubię walkę, hehe. Oj. Mam cię.
Watch out!
Nie żebym się chwalił, ale poszło jak spłatka. Bajer, jak stąd na księżyc.
What a great bounty! We're in luck. Rare haul. We may refuel and demolish.
Ale najpierw zbiorę złom. Albo... O proszę.
Full can.
No coś takiego. To co? Do tyłu i tankujemy. Do tyłu, prawda? Owszem. Zatankuj. Nie chcę podpalać, chcę zatankować.
Fill her up, huh? All the way to the brim.
No proszę. Bajer jak stąd na księżyc.
Praises, she's full. <laughs> But let's bring an extra for refueling.
Or blowing something up.
Dobrze, weźmiemy więcej na dolewkę. Tylko że chciałbym znaleźć złom, albowiem, o witaj. Wtedy będziemy mieli to miejsce splądrowane. W 100%. Dobra. Niech będzie. Wstaw kanister paliwa do Magnum Opus. No witaj.
Now, let us make haste before the nightly hunters return to their lair.
Dobrze, niech będzie. Jedź na cmentarzysko. Nie brzmi to jak najbardziej genialny plan na świecie, jaki słyszałem, ale niech ci będzie. Znasz te tereny lepiej ode mnie, więc powiedzmy, że oddam się w twoje ręce pod względem wiary w to, że uważasz słusznie. Zaufam ci, o. Pasuje? Gra gitara? Mam nadzieję. Well, hello.
Nobody around. Their gate unguarded. The gasoline saint. Huh? One blast should split it wide open.
O, okej. No to...
So let's make this one count.
Dobra, mógłbym, jak jest słabą bramą, mógłbym ją pieprznąć tak na dobrą sprawę, ale... W sumie to... A zaraz muszę... No tak. Muszę zebrać paliwo z tyłu. Ależ oświetlenie jest piękne. W ogóle ta gra wygląda cudownie i chodzi bajecznie. No coś pięknego. Słyszałem, że optymalizacja jej jest świetna, ale rany boskie. Nie wiedziałem, że aż tak. Nic nie musiałem zmieniać w opcjach. Wszystko na ultra, wszystko włączone i śmiga jak ta lala. Coś pięknego.
<laughs> Exaltation! She's cracked open. We must hurry. The wardens of this place murder on sight.
Dobrze, nie będziemy zwalniać, wierz mi. Chyba że będę miał pieprznąć w ścianę, wtedy zwolnię.
The fiends that tend this catacomb don't like strangers.
Auć. Demony, powiadasz? A tam, nie ma co się...
No!
What the fuck?
Dangling man everywhere.
Oj!
Tread careful.
Źle zrobiłem, że już w to wjechałem. Mea culpa. Okej, to nie są znajdźki. <laughs> Ojej. Ależ ogień wygląda pięknie. Ogień wygląda po prostu przepięknie. Coś wspaniałego. Dobrze. Daleko jeszcze? Mało nami.
More traps ahead.
Spokojnie, zobacz. Przejedziemy je. Bajecznie wręcz. Wszystko pójdzie jak z płatka. Pikuś grunt, żeby nie jechać jak roztrzepany. Ojej. No teraz się zachowujemy trochę jak potłuczony, ale mogę w to strzelić ze strzelby, ale wydaje mi się, że to nie byłby dobry pomysł. Biegiem, biegiem, biegiem. Udało się. A, czyli one po prostu ruszą się, to już wybuchają. Czyli wystarczy je lekko sturchnąć. Będę wiedział na przyszłość. Znajdź karoserię. Czyżby tu?
Ojej, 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 okej.
Go! The last place you want to get trapped is buzzard territory.
Ojej, nie jest to dobry pomysł, chociaż z drugiej strony... Auć. Dobra, fruniemy.
Too close. Keep rolling.
Nasz samochód jest w połowie, że tak powiem, swojego punktu wytrzymałości, więc może faktycznie powinienem jechać ostrożniej. Daleko jeszcze, że tak się wyrażę? Jak osioł? O proszę. To dobry czy zły znak? Wygląda na to, że brama jest zamknięta, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, byśmy tu byli, ale zdam się na łaskę losu.
There! Our prize, right for the taking. Go, go quickly. The only way to get up there is through those cave tunnels.
Jedyna droga, powiadasz, to brzmi jak zapowiedź horroru. Jedyna droga prowadzi tędy, gdzie chcą nas zabić najmocniej.
Get the car in place down here. I'll lower the body onto it.
Yes, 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 yes. She'll be ready, as I will.
Dobrze, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że gra się wam podoba, mi się podoba naprawdę bardzo, więc jeżeli to nie kłopot, będę wdzięczny, jeżeli zostawicie po sobie poniżej ocenę i komentarz i dacie znać, jak podoba się wam, czy widzicie jakieś rzeczy, które szczególnie wprawiają was w zachwyt, a może zachęcają was do tego, by zagrać samemu.
Be as grand on the outside as you are on the inside, my
Ode mnie to tyle, moi drodzy.
Under my thumb, someone,
Do usłyszenia jutro o tej samej porze. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
the one, my one, the only one. Yeah, that's the someone, the one. My.